Witam, witam. Szybkie przywitanie, bo za godzinę już będzie ciemno. Na szczęście mam czołówkę, także zrobimy coś, czego jeszcze nie było na YouTubie. Poszukiwania w wodzie po ciemku. <laughs> Także no, będzie, mam nadzieję, mam nadzieję, coś wyjdzie, będzie przygoda. Dobra, lecę do wody, nie przeciągam, do pierwszego sygnału. Fajnie widać moje wczorajsze dołki. Tutaj kopałem, tutaj kopałem, tutaj kopałem, tutaj kopałem, a tutaj już nie sięgłem i jest trzecia monetka dzisiaj, ale grubaśna. Wyszła groszówka, wyszło dziesięć groszy i teraz pięć złotych. Także już jest fajnie, za jasnego. Lecę dalej. No i robimy podsumowanie. Nie, żartuję. <laughs> Jestem dopiero z pół godziny w wodzie. Także wyszło jeszcze dwadzieścia złotych z P R L-u. Yy, blaszka, wahadłóweczka Jacksona. Dosyć widać świeża, chociaż kotwica już, a może straciła na zaczepie. Jeden grot. Fajny ołów wyszedł, sto gram. Takie dwa ołowie, jeden zgnity, trzy kapsle. Także idę to wyrzucić, bo ciąży mi w gaciach. No i lecę dalej. Sygnał był sześćdziesiąt sześć, stały. No i jest piąteczka z P R L-u. A jak P R L wychodzi, to jest szansa. <laughs> Dobra, powoli się robi ciemno. Chociaż telefon rozjaśnia, także nie widać tego. Ale już jeszcze chwila i, i pójdę po latarkę do auta.
Teraz już idę po latarkę. Powiem wam, przy świetle księżyca już myślałem, że fajny kolczyk, a to łuska spłaszczona. Fajny, czyli z fajnego metalu, a to taki paciew. Dobra, idę do auta po latarkę. No, jak już tu jestem, <clears throat> to się wypakuję. Wyszła przelotka z wędki. Yy, za te druciki to bym łeb urwał. Tu z tym się trzeba namęczyć, ile razy to przez sito ucieknie. A sygnał jest piękny, pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt cztery. No, jakieś grosiwo wyszło. Yy, gdzieś tu miałem jeszcze P R L K. A, piąteczka i dwudziestka, tak. Piąteczka i dwudziestka. Aha, to nie wiem, co to jest. Być może to jest srebro. Sygnał był taki, może to kolczyk. No ale dobra, latarkę ubieram i śmigam dalej do wody. No i jedziemy. Nie no, efekt jest super. Chociaż po ciemku fajnie się chodzi. Człowiek się wsłuchuje tylko e, w sygnały, a z uwagi na to, że jest totalna cisza w słuchawkach, popada w taką, nie wiem, zadumę. A tu nagle sygnał. Super sygnał na kolor i wychodzi monetka. Dobra. Muszę wrócić po sito, bo mam jakiś sygnał brzydki, taki czterdzieści osiem, widać czterdzieści siedem, nawet czterdzieści pięć, ale kopiemy wszystko. Także wracam po sito i do następnego. No i wydobyłem taki skorpionek wyszedł. Kawałek jakiejś biżuterii. Srebro to to nie jest. Podejrzewam, że jakiś cynk. Może było coś złoconego. No dobra, lecę dalej. No i teraz jest ten moment, bo jest sygnał e, fajny. osiem dwa do osiem pięć. Spróbuję e, kopnąć gdzieś tutaj. Taki sygnał typowy na sreberko.
No niestety. Muszę namierzyć jeszcze raz. Gdzieś tu. Głębiej. O, patrz. Jest pierścioneczek. Ale mega. Jest srebrny pierścioneczek z tarantulą. O, i nawet dwie punce ma. Fajnie. Chyba długo nie leżał, bo nie zaszedł całkiem. Dobra. Super. Na szczęście. A, mogę przy okazji pokazać, o, co już wyszło. Trochę monetek i ołów. Dobra. Lecę dalej. E, powiem wam, że mam sygnał na... Teraz nie pokazuję. O, teraz pokazuję. Jest sygnał osiemdziesiąt, siedemdziesiąt osiem, siedem, ale jest głęboko, dwadzieścia, dwadzieścia pięć centymetrów. Także nie wiem, czy mi się uda go wykopać. Będzie to długo trwało. Także yy, nie będę nagrywał. Nie był tak głęboko, jak pokazywał. Chociaż może, może jest dwadzieścia centymetrów, nawet więcej. Jest to kolczyk srebrny z dwoma kamykami. Także jest drugie sreberko dzisiaj. I super. Lecę dalej. <laughs> To, co widzicie, to jest księżyc odbijający się w lustrze wody.
A to jest ten prawdziwy. Totalna ciemnia. Nie ma nikogo. Gdzieś psy szczekają, gdzieś dzwon bije. Super. Jest klimacik. Żeby nie było, że jestem na brzegu. <laughs> Do brzegu to mam kawałek. Nie jestem na jakiejś głębinie. Wody trochę więcej jak po kolana. Także jest fajnie. O, sygnał. Sygnał dwadzieścia sześć na żelazo. Stały. Może być, że monetka z tych nowych groszówek, pięciogroszówek jest żelazna, pomiedziowana czy pomosiądzowana. Już kilka wyjąłem z wody. O, a tam stoi wbite moje sito. Dobra. Do następnego fajnego sygnału. Jestem znowu i powiem wam, że jest dobrze. Z większej głębokości, tak z metr dwadzieścia, wydobyłem pierścioneczek. Pewnie był zaręczynowy. Jest srebro z pięknym kamieniem. Pięknie się błyszczy. No telefon nie oddaje tego, tego blasku. Super. Już będzie koło dwudziestej pierwszej. Zimno się zrobiło. Uff. Dobra. Jeszcze chwilkę pochodzę. Z pięć do dziesięciu minut i, i kończymy tą zabawę, bo naprawdę zaczyna być zimno. <laughs> Dobra.
Doszedłem do krawędzi i tutaj jeszcze widać dno, jeszcze jest jasne, a tu już jest, tu już jest przepaść. Także trzeba uważać. O tyle dobrze, że wykrywacz idzie przede mną i jak uskok jest z dna, no to po prostu go nie czuję i no jest w miarę bezpiecznie. No ale uważać trzeba, a jak ktoś wydygany, no to lepiej, żeby sobie odpuścił. Dobra, lecę dalej. No i niestety nadszedł ten moment. <laughs> Trzeba kończyć, chociaż było fajnie. Naprawdę super, dreszczyk emocji. Troszkę grosiwa wyszło. Co ciekawe, dwadzieścia, trzydzieści, trzydzieści dwa złote z P R L u. Dwa pierścioneczki, oba fajne. Z pająkiem i z brylantem. Kolczyk też z jakimiś kamyczkami. Swarowski albo inny. Tutaj przynęty to już nagrywałem, także jedenaście złotych w drobnych. Śmieci. To myślałem, że z kolczyka, ale to e, leciutkie aluminium. Ze spodni, z jeansów. Wedan. No i to. I to tyle. Także śmigam do domciu. Pozdrawiam Was wszystkich. No i do następnego wypadu. Zobaczymy. Będzie czas, to się wyskoczy w dzień. Nie będzie czasu, to się wyskoczy w nocy. <laughs> Dobra. No to pozdrowionka. Hejka.